Dane zdobyte na wyspie wskazywały, że naziści zaszyli się w Alpach i byli w posiadaniu jakiejś broni o nazwie Nebula. Nie mogłem pozwolić, by jej użyli, więc wziąłem sprawę w swoje ręce i skompletowałem drużynę. Jeśli chodzi o wspinaczkę górską i likwidowanie nazistów, grupa uderzeniowa Yeti miała to w małym palcu. Macie wrócić z Nebulą.
Albo wcale. Do zobaczenia.
Osłaniamy cię! Niech żyje czwarta Rzesza! Gdzie przesyłka? Cholera! Wsiadać!
No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i bardzo serdecznie witam was w kolejnym materiale z serii Warzone Pacific News. Jak widzieliśmy na samym początku, wleciał właśnie pierwszy oficjalny trailer, zwiastun nowego drugiego sezonu do Call of Duty Vanguard, a co za tym też idzie oczywiście do Call of Duty Warzone Pacific. Tak jak wam zapowiadałem już wiele tygodni temu, sezon ten oparty jest takim zimowym motywem.
E, całość z nagrania e, tego zwiastuna toczy się w zasadzie w Alpach i o ile nie jesteśmy w stanie tego jakkolwiek powiązać z wyspą Caldera, o tyle sam zwiastun tutaj pokazuje wiele rzeczy, które do samego Warzone wlecą i o tym właśnie w dzisiejszym materiale. Jeżeli więc chcecie docenić moją pracę, zostawcie koniecznie łapkę w górę już teraz. To będzie dla mnie nagroda za to, że ten materiał dla Was nagrywam. Dla Was to sekunda, dla mnie to bardzo duże wsparcie. I oczywiście zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim ze świata Call of Duty Warzone Pacific. Tyle słowem wstępu, bo teraz przechodzimy już do takiej mini analizy właśnie tego zwiastuna, który widzieliście na samym początku. Zacznę może od czegoś niekoniecznie związanego z, War- z Warzone, natomiast a jest to coś, co znajdzie duże zainteresowanie, gdy zostanie do gry dodane. Mowa o nowym trybie do Call of Duty Vanguard, trybie wojny naziemnej, czyli czegoś, co na podstawie czego powstało Warzone. Mam tutaj na myśli wojnę naziemną z Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście. Ten tryb pojawi się w drugim sezonie w Call of Duty Vanguard i pierwszą mapą na tym trybie będzie właśnie taka alpejska mapa, jakieś klimaty podobne do tego, co widzimy właśnie na tym zwiastunie. Dlaczego o tym mówię? A mówię dlatego, że te wszystkie czołgi, które widzimy, które są elementem tego zwiastuna, jak dla mnie są tylko i wyłącznie elementem właśnie trybu wojny naziemnej do Call of Duty Vanguard i nie pojawią się w Call of Duty Warzone Pacific. No, nie jest to stuprocentowa informacja, być może to zostanie e, rozwikłane i potwierdzone, ewentualnie zdementowane e, w momencie, gdy oglądacie już ten materiał, ale jeżeli miałbym teraz na szybko strzelać, to nie ma żadnej możliwości, żeby czołgi w Warzone się pojawiły. To dotyczy tylko i wyłącznie Call of Duty Vanguard. Swoją drogą, sorry, że tak mi się plącze język, będąc z wami zupełnie szczerym. Odpaliłem sobie piwka i już sobie chillowałem, a tutaj wleciał zwiastun, więc trzeba dla widzów materiał nagrać. Także wybaczcie tutaj zbyt częste e, plątanie się <laughs> mojego języka. Skoro tę sprawę mamy wyjaśnioną, to mogę przechodzić już do konkretów odnośnie Warzone. Tam też są elementy tych takich motocykli. To już prędzej bym widział w Warzone i myślę, że jest szansa, że coś takiego się pojawi stricte do trybu Vanguard Royale. Natomiast jeżeli chodzi o rzeczy związane bezpośrednio z Warzone, to oczywiście zwiastun ten y, ukazuje nam trzech nowych operatorów tego sezonu. Główną operatorką, tak jak wam zwiastowałem, jest Anna. Ona też jest wyszczególniona na tej grafice e, oficjalnej sezonu drugiego. E, także e, Anna zostaje tą główną operatorką sezonu i to do niej dostaniemy prawdopodobnie skina na setnym levelu karnetu bojowego, tego takiego, wiecie, specjalniejszego, tak to nazywając. Dodatkowo oczywiście zwiastun ukazuje nam sporo, sporo innych kosmetycznych zmian które w tym drugim sezonie do Warzone dotrą. Mam tutaj na myśli różnego rodzaju schematy do operatorów, różnego rodzaju schematy w kwestii wykończeń operatorów, bronie do walki wręcz, które też tutaj się nowe pojawiają i oczywiście nowe bronie palne, które w tym drugim sezonie się w stu procentach oczywiście, jak to zawsze z nowymi sezonami bywało, pojawią. Jedną z takich broni, którą na szybko ja zauważyłem, nawet ja skojarzyłem, zostało to momentalnie potwierdzone przez Twittera, jest, moi drodzy, szwedzki karabin szturmowy Kulsprutegewehr M dziewiętnaście czterdzieści. To jest to, co teraz widzicie na ekranie. Zobaczymy, jak mocna będzie ta broń, czy, czy w ogóle będzie ciekawą opcją, jeżeli chodzi o, o, o wybory do Call of Duty Warzone. Natomiast to już jest taka pierwsza oficjalnie potwierdzona broń, która w tym drugim sezonie się, moi drodzy, pojawi. Drugą potencjalną bronią na podstawie tego zwiastuna okazuje się być nowy pistolet maszynowy Armaguerra O G czterdzieści trzy, a więc pistolet maszynowy z Włoskiej Republiki Socjalnej. Też fajna opcja, że dostaniemy prawdopodobnie właśnie nowy pistolet maszynowy wraz z nowym karabinem szturmowym, a tą ostatnią bronią, którą gdzieś tutaj możemy zauważyć, która też zwraca, zwraca tutaj zdecydowanie naszą uwagę, jest nowy lekki karabin maszynowy, karabin maszynowy o nazwie Marlin M dziewiętnaście siedemnaście. A więc trzy oficjalne bronie, znaczy oficjalne, to, to jeszcze nie jest w stu procentach potwierdzone, ale na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent trzy bronie, które zobaczymy palne w drugim sezonie, to właśnie nowy pistolet maszynowy, nowy karabin szturmowy i nowy L K M. Dajcie znać, co sądzicie właśnie o takim doborze nowych broni. Zazwyczaj zakładamy, że te nowe bronie niejako od razu stają się metą. Także wydaje mi się, że przy patch notes, które wlecą zapewne wraz z drugim sezonem, jest duże prawdopodobieństwo tego, że właśnie te bronie od razu okażą się tymi najmocniejszymi wyborami w swoich kategoriach do Call of Duty Warzone. Oczywiście w całym zwiastunie mamy też potwierdzenie tego, o czym wspominałem w jednym z ostatnich materiałów, a więc tego wątku związanego z toksycznym gazem Nebula pięć, który jest tam przygotowywany przez e, oczywiście nazistów w bunkrach. Także z tym też będziemy mieli cały związany motyw właśnie w Call of Duty Warzone Pacific. Te bunkry zostaną otwarte, ich bodajże ma być koło dwunastu e, i w tych bunkrach mają właśnie znajdować się jakieś odpowiedniki tego Nebula pięć, jakieś odpowiedniki związane z tym gazem. No, coś generalnie z tym gazem będzie się działo na Kalderze. Co dokładnie, tego dowiemy się, myślę, już w niedalekiej przyszłości. Także jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, przypominam o subskrypcji tego kanału. A na teraz to chyba już wszystko. Dzisiaj taki krótszy materiał, ale mam nadzieję dla Was treściwy. Wybaczcie raz jeszcze moją słabszą dyspozycję dzisiaj, natomiast jutro wracam już w pełni sił z kolejnym odcinkiem Szczurów Kaldery, bo po raz kolejny bardzo szybciutko przebiliście próg tysiąca łapek w górę. Ode mnie na teraz to już wszystko, życzę Wam miłej nocki, mówi Goldzor, na razie.